Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak sprawdzić, czy jesteś na dobrej drodze do nieba, ten film może zmienić twoje życie. Ojciec Pio, jeden z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego, ujawnił trzy wyraźne znaki wskazujące, kiedy dusza jest naprawdę przeznaczona do raju. I tak, mówił z autorytetem kogoś, kto intensywnie doświadczył zjawisk nadprzyrodzonych. Zanim jednak ujawnimy, jakie to są znaki, należy zrozumieć, kim był ten niezwykły człowiek. Ojciec Pio, urodzony jako Francesco Forgione, był włoskim zakonnikiem kapucynów. Jego sława rozprzestrzeniła się na cały świat nie tylko dzięki jego głębokiej duchowości, ale także dzięki mistycznym zjawiskom, które towarzyszyły mu przez dziesięciolecia. Nosił stygmaty. Co więcej, ojciec Pio posiadał nadprzyrodzone dary, takie jak bilokacja, czytanie dusz, a nawet prorokowanie. Tysiące ludzi codziennie ustawiały się w kolejce, aby się mu wyspowiadać, a wiele z nich wychodziło przemienionych, uzdrowionych lub we łzach, czując, że stanęły przed czymś boskim. Nie mówił o niebie jak zwykły teolog. Jego słowa wynikały z głębokiego doświadczenia mistycznego. Często towarzyszyły mu wizje i bezpośrednie objawienia. Kiedy ojciec Pio mówił, że dusza jest przeznaczona do nieba, wynikało to z tego, że widział coś, czego większość z nas nie jest w stanie dostrzec. Zanim zrozumiemy znaki objawione przez ojciec Pio, należy zrozumieć, co w rzeczywistości oznacza pójście do nieba zgodnie z wiarą chrześcijańską. Nie jest to tylko ostateczny cel, ale cel życia, wieczny stan doskonałej komunii z Bogiem, gdzie nie ma już bólu, cierpienia, grzechu ani rozłąki. Doktryna Kościoła katolickiego naucza, że niebo jest najwyższą nagrodą zarezerwowaną dla dusz, które umarły w stanie łaski, to znaczy pojednane z Bogiem i wolne od wszelkiego grzechu śmiertelnego. Jest to miejsce, w którym święci żyją wiecznie w obecności Stwórcy, uczestnicząc w pełni Jego chwały i miłości. Katechizm Kościoła katolickiego stwierdza, to doskonałe życie z Trójcą Przenajświętszą, ta wspólnota życia i miłości z nią, z Dziewicą Maryją, aniołami i wszystkimi błogosławionymi nazywana jest niebem. KKK 1024. Jednak osiągnięcie nieba nie jest automatyczne. Wymaga życia w nawróceniu, żywej wiary, uczynków miłosierdzia i wytrwałości aż do końca. Dlatego Jezus tak często ostrzegał nas o potrzebie czuwania i modlitwy, ponieważ nikt nie zna dnia ani godziny. Zbawienie jest darmowym darem Boga, ale musi być odwzajemnione życiem ukierunkowanym na Niego.
Ojciec Pio rozumiał to doskonale. Dla niego niebo nie było odległą koncepcją, ale żywą rzeczywistością, która zaczynała się już tutaj, na ziemi, poprzez modlitwę, świętość i cierpienie przyjmowane z miłością. Mówił, że każda dusza ma przed sobą dwie drogi, jedną prowadzącą do życia wiecznego, a drugą do zguby. Dlatego znaki, które objawił, są tak ważne. Pomagają nam rozróżnić, czy naprawdę podążamy właściwą drogą. Są jak duchowe latarnie, wskazujące właściwy kierunek, gdy wszystko wydaje się zagmatwane. Znak 1. Życie głębokiej i nieustannej modlitwy. Pierwszym znakiem, który ojciec Pio ujawnił jako wskazówkę, że dusza jest na drodze do nieba, jest życie modlitwą. Ale nie byle jaką modlitwą. Mówił o głębokiej, prawdziwej modlitwie płynącej z serca, która tworzy prawdziwą bliskość z Bogiem. Ojciec Pio mawiał, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest kluczem, który otwiera serce Boga. Dla niego ten, kto modli się szczerze, wytrwale i z wiarą, nie tylko zbliża się do Boga, ale zaczyna już tu na ziemi doświadczać znaków nieba. Dusza, która modli się nieustannie, jest bardziej wrażliwa na wolę Bożą, lepiej chroniona przed grzechem i bardziej otwarta na działanie Ducha Świętego. I uwaga, nie chodzi o powtarzanie pustych formułek lub modlitwę tylko w chwilach potrzeby. Prawdziwa modlitwa to taka, która staje się stylem życia. Jest to ciągły dialog z Bogiem w ciągu dnia, zaufanie złożone w Jego ręce przy każdej decyzji, uważne słuchanie Jego głosu w małych i wielkich wydarzeniach. Ojciec Pio spędzał codziennie wiele godzin na modlitwie, pomimo wszystkich fizycznych cierpień i wymagań posługi kapłańskiej. Szczególnie zalecał modlitwę różańcową, mówiąc nawet, że ten, kto trzyma się różańca, zostanie zbawiony. Dla niego różaniec był potężną bronią duchową przeciwko złu i bezpośrednim środkiem do osiągnięcia nieba. Ponadto radził wszystkim, aby mieli ustalone pory modlitwy i nigdy nie pozwalali, aby troski dnia codziennego zabierały im czas spędzany z Bogiem. Według niego nawet największe bitwy duchowe można wygrać na kolanach. Znak 2. Cierpienia przyjmowane z wiarą i miłością. Drugim znakiem ujawnionym przez ojciec Pio jako wskazujący na duszę zmierzającą do nieba jest zdolność do przyjmowania cierpień życia z wiarą, cierpliwością i miłością. Innymi słowy, to nie samo cierpienie zbawia, ale sposób, w jaki jest ono przeżywane, zjednoczone z Chrystusem i ofiarowane z ufnością. Ojciec Pio często mawiał, cierpienie jest darem od Boga. To właśnie w nim dusza oczyszcza się jak złoto w ogniu.
Dla niego przyjęcie krzyża z miłością było wyraźnym znakiem jedności z Jezusem. Sam intensywnie przeżywał tę rzeczywistość. Oprócz fizycznego bólu spowodowanego stygmatami, zmagał się z oszczerstwami, prześladowaniami, niezrozumieniem i izolacją, nawet ze strony władz kościelnych. Jednak nigdy nie zbuntował się. Wręcz przeciwnie, ofiarował wszystko za duszę i zbawienie grzeszników. Jest to jeden z najbardziej wymagających znaków, ponieważ stanowi wyzwanie dla naszej naturalnej skłonności do ucieczki od bólu. Jednak dla Ojciec Pio cierpienie przyjęte z rezygnacją zamienia się w odkupienie. Jest ono drogą do oczyszczenia i uświęcenia. Dusza, która uczy się przyjmować swoje bóle bez buntu, ale ufając Bogu, wykazuje duchową dojrzałość i głęboką miłość. Nie oznacza to pogodzenia się z cierpieniem lub celowego poszukiwania go. Oznacza to raczej znalezienie sensu w nieuniknionym bólu. Czy to choroba, strata, niesprawiedliwość czy frustracja, wszystko można ofiarować jako modlitwę, jako ofiarę zjednoczoną z cierpieniem Chrystusa na krzyżu. Ojciec Pio nauczał, że dusza, która umie cierpieć z wiarą i nie traci nadziei, osiąga wysoki stopień zaufania Bogu. Stwierdził nawet, że w niebie jasno zobaczymy, że najbardziej bolesne chwile były również najbardziej cenne dla naszego zbawienia. Znak trzech. Życie w miłości bliźniego. Trzecim znakiem ujawnionym przez Ojciec Pio, że dusza jest na drodze do nieba, jest ciągłe praktykowanie miłości bliźniego, czyli życie miłością bliźniego w sposób konkretny, hojny i szczery. Dla niego żadna modlitwa, żadne ofiarowane cierpienie nie miałyby sensu, gdyby nie towarzyszyła im miłość przeżywana na co dzień. Mówił: jeśli nie mamy miłości, nie mamy nic. Ojciec Pio postrzegał miłość bliźniego jako termometr duszy. Sam poświęcał długie godziny na pomoc wiernym, nawet gdy był fizycznie osłabiony. Założył szpital dla ubogich, Casa Sollievo della Sofferenza, i nigdy nie przestał pomagać tym, którzy do niego przychodzili, nawet jeśli była to tylko słowo pocieszenia. Jego współczucie było widoczne, prawdziwe i praktyczne. Życie w miłości dla Ojciec Pio było czymś więcej niż tylko dawaniem rzeczy, było dawaniem siebie. Zaczyna się to w domu od cierpliwości, przebaczenia i słuchania. Przejawia się w prostych gestach, pomaganiu komuś, odwiedzaniu chorego, pocieszaniu zasmuconego serca.
Wykracza poza powierzchowną sympatię. Chodzi o dostrzeganie Chrystusa w każdej osobie. A ta miłość nie może mieć granic. Musi obejmować nawet tych, którzy nas obrażają. Ojciec Pio był surowy wobec grzechu, ale nieskończenie współczujący wobec grzeszników. Nauczał, że przebaczenie jest jednym z najwyższych aktów miłości i jednym z największych znaków duchowej dojrzałości. Miłość jest również językiem wieczności. W niebie będziemy w pełni doświadczać miłości. Dlatego ten, kto naprawdę kocha, w pewnym sensie już doświadcza rzeczywistości raju. Dlatego według Ojciec Pio życie naznaczone konkretną, codzienną miłością jest bardzo silnym znakiem, że dusza przygotowuje się do nieba. Teraz, gdy znasz już trzy znaki ujawnione przez Ojciec Pio, życie głębokiej modlitwy, akceptacja cierpienia z wiarą i życie miłością, najważniejsze pytanie brzmi: jak zastosować to wszystko w praktycznym życiu, pośród pośpiechu, wyzwań i ograniczeń dnia codziennego? Dobrą wiadomością jest to, że nie chodzi o życie w odległej świętości, zarezerwowanej tylko dla osób zakonnych. Ojciec Pio nauczył nas, że droga do nieba zaczyna się od prostych i konsekwentnych kroków. Stwórz realistyczną rutynę modlitewną. Zarezerwuj w swoim dniu stałe chwile, nawet krótkie, aby być z Bogiem. Może to być poranek przed snem lub chwila ciszy. Ojciec Pio szczególnie polecał codzienną modlitwę różańcową. Jeśli to możliwe, uczestnicz często we mszy świętych i korzystaj z sakramentów, zwłaszcza regularnej spowiedzi. Zmień swoje spojrzenie na cierpienie. Wszyscy doświadczamy bólu, fizycznego, emocjonalnego lub duchowego. Kluczem jest to, jak na niego reagujesz. Zamiast buntować się, zamień ból w ofiarę. Panie, łączę to cierpienie z Twoim cierpieniem na krzyżu, z miłości do Ciebie i dla zbawienia dusz. Ma to ogromną moc duchową. Okazuj miłość w małych rzeczach. Nie musisz otwierać instytucji charytatywnej, aby kochać jak Chrystus. Zacznij w domu, przebaczaj, słuchaj, pomagaj. W pracy bądź miły, okazuj szacunek. Na ulicy traktuj wszystkich z 1900 godnością. A kiedy to możliwe, angażuj się w działalność społeczną, pomagaj potrzebującym nawet anonimowo. Ojciec Pio mawiał, pomaganie bliźnim to pomaganie sobie w osiągnięciu nieba. Regularnie badaj swoje sumienie. Codziennie zadawaj sobie pytanie, czy moje życie odzwierciedla te trzy znaki? Czy żyję jak ktoś, kto pragnie nieba? Pomaga to zachować skupienie i skorygować kurs, gdy jest to konieczne. Zaufaj miłosierdziu Bożemu. Nawet jeśli jesteś daleko od tego ideału, nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Ojciec Pio zawsze mawiał, módl się, czekaj i nie martw się. Bóg jest cierpliwy i pragnie cię zbawić.